Masz problem z doborem żywienia, pokarmu odpowiedniego, odpowiedniej diety dla swojego pupila? Skorzystaj z porad dietetyk Lucyny. Już niedługo na stronie w w w kropka doktor malou kropka com będzie taka możliwość w kwestii zgłoszenia się. Lucyna, powiesz coś więcej na ten temat?
E, tak, na stronie doktor Malou będzie taki specjalny formularz zgłoszeniowy.
Czyli w w w kropka doktor malou kropka com.
Dokładnie. E, tam będzie trzeba uzupełnić ten formularz, żeby miała informacje na temat zdrowia, e, na temat wieku, na temat płci i aktywności e, waszego zwierzaka. E, I możecie się zgłosić, e, jeżeli będzie problem z doborem kaloryczności diety, e, z Dużo osób też pyta, czy nasze karmy mogą być stosowane w danych jednostkach chorobowych, więc też taką informację ode mnie otrzymacie. E, Jak mieszać karmy liofilizowane z innymi karmami, e, jaki do, dobrać wielkość porcji karm doktor Malou dla danego zwierzaka, właśnie ze względu na jego aktywność, e, stan fizjologiczny e, i, e, i jego choroby wszelkie. E, Więc tutaj będzie można ze mną się skonsultować i zobaczyć, żeby było wam łatwiej po prostu dobrać odpowiednią dietę dla waszego zwierzaka.
Czyli tak najlepiej śledzić po prostu informacje zawarte na, nas, na naszych social mediach i również na stronie internetowej.
Dokładnie.